Witam Was w kolejnym odcinku. Z racji, że na dworze pada od 3 dni, nigdzie nie idzie wyjść, to zrobimy sobie demontaż dwóch takich silniczków. Jak widać, jest miedziuszka. Zobaczymy teraz, ile to waży. Włączamy wagę. 785 gram. Także zobaczymy, ile będzie tego, ile będzie samej miedzi, ile będzie złomu. No i zapraszam Was wszystkich do oglądania.
Demontaż przeszedł szybko, sprawnie. Zaraz sprawdzimy, co nam tutaj się udało odzyskać. Trochę tej miedziuszki jest. Włączamy wagę, już patrzymy, co udało nam się zarobić. Mamy tyle złomu. Złom waży 420 gram po złotówce, więc 42 grosze wkładamy do złomu. I tyle miedziuszki. Mamy 190 gram po 30 zł na Metaleo, a więc zarobiliśmy 5,70. Bardzo dobry wynik, szybki demontaż, 5,70 plus 40, mamy ponad 6 zł w dosłownie ile? Chwilę. Także warto rozbierać. I co? Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, to zapraszam tam na dole. I do następnego odcinka. Hej!